Co dalej z tą relacją? Wybierz sobie obiekt, kartę bądź kamyczek, który Cię przyciągnie w jednej chwili. Jeden, dwa, trzy bądź cztery. I tak, jedyneczka, co u Ciebie? Więc tak, jeżeli słucha mnie mężczyzna, mężczyzna sobie zdaje sprawę, że w tej relacji nie ma miłości i wychodzi z ofertą romantyczną do kogoś innego. Jeżeli słucha mnie kobieta, kobieta mm, dostaje ofertę od innego mężczyzny i zdaje sobie sprawę, że tutaj nie ma miłości. Więc w zależności od tego, w jakim etapie jest ta znajomość, jeżeli wy się znacie długo, to z tą osobą, o której tutaj myślisz, to zdecydowanie ty uświadamiasz sobie, że tutaj nie ma tej prawdziwej miłości, że ta cię osoba nie kocha tak bardzo, jak ty byś chciała i pojawia się nowa osoba, nowy mężczyzna, tak? Oferta od nowego mężczyzny. Dwójeczka. Co dalej w tej relacji? Tu jest problematyczna osoba z podznaku bliźnięta, wagi bądź wodnika, bądź poczucie braku takiej osoby, więc tutaj jest jakiś niedosyt, jakiś brak, jakiś problem w tej relacji. I tutaj osoba żyjąca bądź nieżyjąca w wieku sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt lat przekazuje taką informację, że tutaj w tej relacji na razie nie będzie dobrobytu, szczęścia ani pieniędzy, bądź przez problemy któregoś z Was mm, związane właśnie z dobrobytem, z pieniędzmi, nie ma na razie tego szczęścia. Tu jest brak, tu jest niedosyt. sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt lat to może być Twój wiek, bądź osoba, o którą pytasz, bądź osoba Ci to przekazuje, tak? Osoba nieżyjąca, tak może też być. Trójeczko. I co dalej z tą relacją? Aha, czyli tutaj ktoś podchodzi bardzo luzacko do tej relacji. Wręcz bym powiedziała, że bawi się świetnie w swoim towarzystwie sam, sama. Tutaj są takie informacje, że brakuje jakiejś osoby albo przez problem z jakąś osobą, ta osoba jest zajęta swoją rodziną. Jeżeli wy razem mieszkacie, tworzycie razem rodzinę, to tutaj głównie będzie zajmowanie się rodziną i problem przez jakąś osobę tutaj jest. Albo mężczyzna, albo kobieta, problem, albo brakuje takiej osoby tutaj jakiejś. Na tą chwilę tak się pokazało w kartach. Co będzie, to zobaczycie, tak? Zweryfikujecie. To jest dalszy ciąg jak gdyby waszej przyszłości w tej relacji. Razem bądź osobno. Jeżeli jesteście razem, to wasza wspólna przyszłość. Jeżeli osobno, to twoja przyszłość. A tu? Aha, czyli tutaj nie ma miłości albo brakuje prawdziwej miłości.
No i tak, mamy tutaj zauroczenie, flirt. Ktoś gdzieś będzie powracał w najbliższym czasie do miejscowości, do jakiegoś kraju rodzinnego, do miasta rodzinnego. Ktoś będzie gdzieś powracał, nie wiem czy myślami, czy fizycznie. Pokazuje się zauroczenie, flirt, więc by się zgadzało z tą kartą, że tu nie ma prawdziwej miłości, ale ktoś nie będzie chciał zdradzać, szantażować ani kłamać. Albo też wszechświat tutaj rozprawi się między wami w taki sposób, <laughs> no tak, że przestaną tutaj, ta osoba przy tej relacji, przy tej relacji przestaną tutaj zachodzić zdrady, szantaże, kłamstwa, bo tutaj wszechświat tutaj coś planuje przy tej waszej relacji. Zauroczenie, flirt, brakuje prawdziwej miłości. Ktoś chce prawdziwej miłości, ktoś czeka na prawdziwą miłość, ale tutaj tej prawdziwej miłości w przyszłości między wami w tej relacji nie widzę. Natomiast to jest dobra karta, optymistyczna karta, że ktoś chce wyjść z tego, ktoś chce uniknąć, tak? Ktoś nie chce tego robić. I tutaj wszechświat zadziała, kochani, przy tej relacji w najbliższym czasie. Tak się pokazało na dziś. Zobaczymy, czy to rezonuje, czy nie. <laughs> Ja ten filmik wgrywam, zobaczymy. Do kolejnego. Buziaczki, pa pa.